Cześć, witam serdecznie na kanale Komiksowy Świat i zapraszam na unbox-, unboxing trzech komiksów, jakie mnie zainteresowały w pierwszej połowie maja. A jakie to będą komiksy, za chwilkę się dowiecie. Tak jak widzicie, komiksy zamawiałem w księgarni Bonito. Więc sobie odpieczętowujmy i zaraz zobaczycie, co to są za pozycje. Kurde, paczka dosyć ciężka. Ok. Mam pierwszy komiks. Pierwszy komiks dla młodszego odbiorcy, Smerfuś Egmont. Tak mu się podo-, spodobały poprzednie tomy, że postanowiłem, że chciał więcej, że tak powiem. O, i mamy tutaj jakąś reklamę, czarna walizka. Mhm, okej, fajnie. Widzicie? Dobrze. No i obejrzyjcie sobie, bo komiks jest dość cienki, czterdzieści osiem stron. Bardzo ładne kreskówkowe ilustracje. Wprost z bajki wyjęte. Takie dla Was przykładowe jakieś ilustracje. Mamy oczywiście Gargamera. Gar-, Gargamera, <laughs> nie wiem czy dobrze powiem, to ok. No tu mam już końcóweczkę. Za dużo nie ma oglądania. Ale także widzicie, cena okładkowa tego komiksu dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja za niego dałem trzynaście złotych. Widzicie? Cieniutki. Kolejnym komiksem, jaki zamówiłem, i to już nie będzie żadną, e, niespodzianką, to jest, proszę bardzo, Joker i Harley, Zabójczy Umysł. Słuchajcie, ja tego komiksu na razie nie będę odpieczętowywał, chociaż wiem, jak on wygląda w środku, bo już widziałem materiał u Sylwka, oczywiście czy tutaj pozdrawiam, jak robił unboxing wczoraj, no i wygląda to fenomenalnie. Ja na razie sobie zostawię ten komiks, bo w tym momencie czek-, e, czytam inny komiks, który pewnie za dzień lub dwa wrzucę Wam moją prezentację. Niech on chwilkę sobie poczeka. Y, komiks kurczę, w takim większym formacie, bardzo fajnie to wygląda. Komiks ma troszeczkę ponad trzysta stron, z tego co pamiętam. No i cena tego ko-, komiksu sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja za niego dałem niecałe sto dziesięć złotych. Oczywiście on jest od Egm-, od Egmontu i tylko dla dorosłych. I bardzo mnie ciekawi ta pozycja. Myślę, że jak przeczytam obecny komiks, jaki czytam w, tym, w tej chwili, na razie nie będę zdradzał, co to za komiks, to To ja wtedy go nadrobię sobie. Dobrze, odłożymy Joker i Harley. Kurde, jak fajnie to wygląda, nie mogę się napatrzeć. Widziałem, że tu są u Sylwka genialne ilustracje w tym komiksie. Po prostu mi się to strasznie podoba. No i słuchajcie, drugim komiksem, który mnie zaciekawił jeszcze, jest Odrodzenie. Powieść science fiction postapokaliptyczna. Ja lubię takie tematy. Nawet bardzo. Dlatego postanowiłem dać szansę tej pozycji. Jest to pierwszy chyba tom, z tego to się orientuję. Tak wygląda grzbiet. Tu jest chyba koło dwustu stron. Cena tego komiksu także nie jest zbyt niestety mała, bo sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja za niego dałem osiemdziesiąt dziewięć złotych. No i on tutaj także ma taki powiększony format. Spójrzcie, tak samo jak Harley. Zaraz sobie odpieczętujemy od-, Odrodzenie. I co ciekawe, przekładając te dwa komiksy, spójrzcie, okazuje się, że Odrodzenie jest jeszcze troszeczkę, widzicie? Jest ciutkę jakby dłuższy. Myślałem, że to będą takie same formaty, o teraz będzie widać. A jednak okazuje się, że szerokość jest taka sama, ale wysokość jest, widzicie? Odrodzenia jest większe. Dobrze, otworzymy sobie to Odrodzenie i zobaczymy, jak to wygląda. Ja lubię tematy, mówię, takie science fiction, jakieś pandemiczne, jakaś zagłada, takie rzeczy. Czy to filmy, czy to komiksy. Bardziej filmy, no ale tytuł ten troszeczkę mnie zaintrygował. A zaraz wam troszeczkę tu przeczytam z tyłu, co jest napisane w tym komiksie. Chociaż tego tu jest tego dużo, może wszystkiego ja nie będę czytał, trosze, tro, chociaż początek. Koniec dwudziestego pierwszego wieku. Świat pogrążył się w chaosie. Zasoby naturalne są na wyczerpaniu. Trwają wojny, a na domiar złego rozprzestrzenia się gorąca, gorączka śmiertelnie groźna epidemia. Na drugim końcu galaktyki istnieje kompleks Federacja Zaawansowanych Technicznie i Kulturowych Planet. Tamtejsi naukowcy stwierdzają, że jeśli na Ziemi nie dojdzie do zmian, gatunek ludzki wymrze. No już tutaj wszystko nie doczytam, to jest dosyć długo, dużo jest tego. Na przykład wam tutaj, jak będę robić tego prezentację, to wam przeczytam. Troszeczkę mnie ten tytuł właśnie zaintrygował i postanowiłem sobie zakupić ten, ten komiks. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Jakaś przykładowa ilustracja dla was. Kurde, fajnie takie duże, powiem wam, formaty wyglądają. O, Odrodzenie jeden, misja jeden. Lubię takie duże ilustracje, fajnie to się czyta, fajnie to się ogląda. No i kreska całkiem spoko już widzę. O, jaka zmiana tutaj jak kolorowo, spójrzcie. Bajecznie, a tutaj tak troszeczkę bardziej. No i tradycyjnie, jak ja to zawsze powtarzam i chyba już zawsze będę powtarzał w moich materiałach, bardzo intensywny zapach tuszu. Jestem ciekaw, jak mi, czy ta pozycja mi przypadnie do gustu. Bo jeśli tak, to będę kupował także kolejne tomy. Bo chyba mają być. No i komiks mamy numerowany, fajnie. Strona, strona siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem i tak dalej.
Będzie czytane. Ach, jak to zaleciało tym tuszem. Piękny zapach, świetny. Spójrzcie, takie właśnie ilustracje na dwie strony. Ja to lubię bardzo takie rzeczy. Jest na czym oko zawiesić, popatrzeć sobie, prawda? Ale jaki fajny papier taki, to jest, widzę, kredowy, ale taki, powiem wam, kurczę, jakiś, ja nie wiem, jakby takie mam wrażenie, jakby to jakiejś lepszej jakości był. Jak tak dotykam teraz, że tak powiem, może mi się wydaje tylko. Ciekaw, ciekaw jestem bardzo. I tak widzę, że jest sporo czytania, fajnie. Dużo rozmów w różnych dymkach mamy. O, mamy galerię. A zobaczymy sobie od razu galerię. I tak będę wam jeszcze pokazywał przy prezentacji, ale też wam pokażę od razu. Fajnie. Dobrze, słuchajcie, to by było na tyle. Smurfów leży sobie tam na boku. No i tutaj mamy Jokera i, i Harley Zabójczy Umysł. O kurde, kawał komiksu ten widzę, ten Joker i Harley jest. Naprawdę fajnie to wygląda. No ale tego komiksu też jestem bardzo ciekawy. Także to są takie dwa unboxingu. Tradycyjnie możecie napisać w swoich komentarzach, moich komenta- pod komentarzami, czy wy też planujecie zakupić któryś z tych komiksów, czy może tego Smurfusia także. Polubić, udostępnić, no i oczywiście subskrybować mój kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. A tymczasem do zobaczenia przy moich prezentacjach. Cześć!